Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj miksik ze zdrapkami za dwadzieścia dwa złote. No i tak jak teraz spojrzałam, to znowu mi się trafił taki właśnie ten miksik pomarańczowy, pomarańczowo-żółty. Niedawno był czerwono-pomarańczowy, a dziś pomarańczowo-żółty. Mamy pięćset tysięcy w banku za dziesięć złotych, czarną perłę, krzyżóweczkę X L i szybkie pięćdziesiąt za dwa złote. Zobaczymy, jak to dzisiaj się lotto spisze. Czy da coś wygrać, czy nie bardzo. Szybkie pięćdziesiąt z numerem siódmym i szukamy trzech takich samych kwot. Mamy pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt tysięcy, cztery po raz drugi, pięćset, dwa, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, pięćdziesiąt po raz drugi. No i co będzie? dwa czy pięćset? Nie, stówkę dali. A bonusik diament. Nie tego szukaliśmy. To może teraz czarna perełka. Szukamy naszyjników. Oczywiście mamy samolot, zegarek, pierścionek, walizkę, bank, zamek, skrzynię, samochód. Tu jest portfel i ostatnie, no proszę bardzo, na samym koniuszku mamy perły, naszyjnik z pereł. I co tu jest? No pięć złotych zwrot, ale dobre i to. Znalazłam numerek, mamy pierwszą wygraną, piątaka, może jeszcze nie ostatnią, krzyżóweczka. I tutaj jest połowa literek wydrapana, ale na razie nie mamy żadnego wyrazu, więc jeszcze wszystko przed nami. Kolejna literka, jest to literka T. Pakiet mamy w bonusie i lecimy dalej tu. Tu w pierwszej, no nie widzę, nie widzę, a druga, tu mamy Tycjana, Tycjan, Nuta, Gertruda i koniec. Kolejna literka, mamy R. Bonus nie, a tu mamy Iberię, Murcję, Kwadrans, Grunwald. Czy wszystko? Chyba wszystko. Dobra, druga strona. Tu mamy Orinoco. Orinoco, Gertrudę. Nawet dwa razy. I tu są ryki jeszcze. Dobra. Kolejna literka, mamy F. Bonus odpada na razie, a tu mamy Kleofasa. Kleofasa. A z drugiej strony chyba nie mamy w ogóle. Mam nadzieję, że nic nie omijam. Kolejne jest H. Czy gdzieś jakieś H z pierwszej, w pierwszej krzyżówce nie widzę, a w drugiej hmm, też nie ma? No na to wychodzi, że nie ma. Kolejne jest U. Mamy tu Bóg, Murcja, Emu. Dalej, dalej, dalej. Grunwald. I z drugiej strony mamy naukowiec, Nuta, Udo, Gertruda. Chyba wszystkie. Kolejny jest Z. W bonusie nadal nie ma, nic się nie zmienia. Tu mamy zbiega. I tylko tego zbiega. A z drugiej strony mamy sztorm i Golczewo. Dobrze, lecimy dalej. Literka B. Iberia. Zbieg nam się ułożył. Pierwszy wyraz dopiero. Tu mamy baba. I to by było wszystko. A tutaj, a tu w ogóle nie widzę. Dalej mamy O. Bonus już nam całkiem odpadł. Tu jest pole, Kleofas, Nobel, Osa. A tu mamy naukowca, idiom, molo, Udo, Noe, dioda, noga, sztorm i Orinoco. Dużo tu było tych O. I co będzie ostatnie? Mamy teraz D. Rdza, Edyp, Kwadrans, Grunwald. Będzie pustak jak nic. Tu mamy idiom, woda, Gertruda. Udo nam się ułożyło, ale to jest pierwszy wyraz. I wychodzi na to, że pustak. S M D. A mogliśmy, no tak, mogliśmy tutaj tysiaka zgarnąć. Nie dzisiaj. I ostatnie pięćset tysięcy w banku. Sprawdzimy, czy coś znajdziemy. Może złoto, może jaki bank. Szukamy sobie trzydzieści dwa, sześć, dwadzieścia osiem, siedemnaście i trzydzieści pięć. Mamy dziewięć pierwsze, czterdzieści, jedenaście, dwadzieścia trzy, piętnaście. Trójka, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, cztery i trzydzieści. Tu jest osiemnaście, obok dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, piąteczka. No tu już sypnęli obokami, ale zobaczcie, jest złoto. Se popsioczyła na oboki, dalej trzydzieści trzy, siódemka, czternaście i dwadzieścia dziewięć też obok. Złoto jest i czy to będzie dycha? No jest dyszka, ale dobra i dycha. No przynajmniej ten minus nie będzie taki duży. Trochę lepiej już to będzie wyglądało. dwadzieścia dwa złote wkładu, a mamy piętnaście odzyskane, więc minus nie jest jakiś taki straszny, bo tylko siedem złotych, więc nie najgorzej. Mamy takie trzy czwarte odzyskane, więc jest, jest dobrze. Oby tak dalej. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.